No to nie mamy już tutaj do czynienia z jakimś tam sporem o styl. Nie. My tu mamy po prostu spór o tożsamość. To jest po prostu jeden wielki rozłam na żywo. Powstaje pytanie, czy my w Kościele katolickim jesteśmy jeszcze w stanie nazwać rzeczy po imieniu? No w tym nowym Kościele właśnie posoborowym już nie. Przykładem tego jest, z całym szacunkiem do księdza Daniela Wachowiaka, bo naprawdę trzeba mu oddać wiele za to, że przede wszystkim temu kapłanowi się chce, że dba o swoją parafię, że dba o swoich parafian. Naprawdę nie można tego księdzu odebrać i za to trzeba być bardzo wdzięcznym, bo takich kapłanów trzeba, którym się chce po prostu. Ale jednak zobaczcie, no konformizm, cała ta synodalność, ten dialog, ta jedność tak bardzo wdarła się do środka Kościoła, że taki kapłan, nawet jeżeli ma dobre intencje, nawet jeżeli widzi, że coś tutaj nie gra, nie może z tym zrobić nic, bo w innym przypadku po prostu zostanie skazany na banicję.